Witam. Dzisiaj przygotuję ketchup w naszym cudnym robocie iCompanionie XL-u. Trochę mnie poniosła fantazja. Kupiłam za dużo pomidorów, za dużo papryki, bo były w dobrej cenie i trzeba je wykorzystać. Więc przystąpię do działania. Robot jest już włączony, tak jak wcześniej mówiłam, jak nic nie robi przez 15 minut, to się sam wyłączy. Otwieram naczynie. Pokażę dla tych, którzy jeszcze nie widzieli, że jest naprawdę garnek bardzo duży, ma 4,5 litra pojemności. Do naczynia założę sobie nóż Ultra Blade, później pokażę następne końcówki. Bardzo łatwe zakładanie. I włożę do środka przygotowaną cebulę z czosnkiem, żeby posiekać. Nie muszę tego robić nożem, rękoma. Mam przygotowaną cebula, jest jedynie w ćwiartki pocięta. Wrzucam, zamykam i ustawiam sobie obroty plusem do 12. Czas 10 sekund i start. I już pokazuję, jak jest idealnie poszatkowana. Proszę zobaczyć. I teraz wleję 3 łyżki oliwy, czyli takie 3 gule. I wezmę sobie łopatkę. I teraz słuchajcie, pokażę, ale tylko krótko, żeby nie tracić czasu przy staniu i mieszaniu, bo tego nie robię. Ale pokażę, że na naszym urządzeniu można ustawić sobie temperaturę 150 stopni. Czas 20 sekund. Dajemy na start i już naczynie się rozgrzewa, ale wtedy trzeba stać i mieszać, żeby zapiekać sobie w tak wysokiej temperaturze cebulę. Nie będziemy tego robić, bo jak zamkniemy sobie naczynie, to on nas sam zrzuca do 130 stopni, bo 130 stopni jest to temperatura bezpieczna dla pracy. I włączę sobie slow cook, czyli wolne gotowanie, temperatura 130 i w tej chwili nam noże się kręcą, cebulka się będzie zapiekała, a ja powiem, co przygotowałam dalej. Czyli tak, mam tutaj Przygotowaną paprykę i pomidory do zapieczonej cebulki. Dołożę te składniki, zmiksuję, ustawię sobie wolne gotowanie, czyli ten sam program, ale na programie P1 i będzie się robił ketchup. Dołożę oczywiście przyprawy, będzie to pieprz cayenne pół łyżeczki, cukier, ocet, sól. I będzie pyszny domowy ketchup. Można go będzie podawać jako sos do gołąbków, do pulpetów, ale do pizzy, do tego, na co mamy potrzebę. Nie wiem, czy słychać. Cebulka się zapieka, ale robot pracuje bardzo cichutko, więc jest naprawdę idealnym urządzeniem. Można z samego rana, dzieci, rodzina jeszcze śpi, a my sobie możemy w domu, w kuchni przygotowywać potrawy do na przykład na śniadanie i jest cichutko. Chciałam przypomnieć, że promocja na robota i na wszystkie inne produkty Tefala jest do końca miesiąca. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, jest zainspirowany tym moim wideo, to proszę pisać na Messengera, ja chętnie odpowiem, udzielę informacji. Jak również proszę o lajkowanie i udostępnianie tego wideo, bo może ktoś dzięki temu skorzysta. Możemy mieć więcej nowych klientów Tefala, ale również osoby, które już posiadają i używają robota, mogą inspirować się do przygotowywania innych potraw. Bo naprawdę użytkowanie naszego robota iCompaniona XL-a i Companiona XL-a jest bardzo prostym urządzeniem. Jest też do niego aplikacja na telefon, czyli prowadzi krok po kroku osoby młode, które się uczą, ale też, słuchajcie, nie każdy musi być mistrzem kuchni, a potrawy, które przygotowujemy w robocie, są naprawdę genialne. Mam też zapytania, czy ja jestem z wykształcenia po linii gastronomicznej. No przyznam się, że absolutnie nie. Kiedyś gotowałam, dlatego że dzieci, że trzeba. Natomiast od 2006 roku, jak weszłam w posiadanie pierwszego robota gotującego innej firmy, moja kuchnia zmieniła się na plus dla dzieci, dla rodziny. Natomiast teraz i ja, i moje dzieci korzystamy z robotów gotujących Tefala i wszyscy są zadowoleni. Także polecam serdecznie, bo jest to naprawdę cudowny pomocnik w kuchni. Tak niezastąpiony jak pralka automatyczna w łazience czy zmywarka w kuchni. Tylko po prostu trzeba się troszeczkę przestawić, inaczej gotować, bo Tam wiecie, że trzeba stać, mieszać, pilnować, przyjść, podejść do garnka i w ogóle. A nasz sam wie, co ma robić, kiedy się wyłączyć, jak skończy gotowanie, podtrzymuje nam temperaturę. Czyli my już tak naprawdę możemy zupełnie inne fajne rzeczy sobie robić. Powiedziałam też, że powiem o innych końcówkach, które są w zestawie z robotem. Jest to nóż, który służy do wyrabiania ciasta, kruszenia lodów, robienia przepysznych deserów lodowych. Jest genialny przy przygotowywaniu tych wszystkich potraw. Jak robimy potrawę jednogarnkową, mamy mieszadełko, które nam idealnie przylega do dna, miesza od brzegu do brzegu, nic nam się nie przypali i każda potrawa będzie smaczna. Ta końcówka, ubijaczka, też jest bardzo lubiana przeze mnie. Robi się na niej masło, ubija się bitą śmietanę, jak ostatnio do lodów, majonez. Majonezy wcale nie muszą być z jajkiem, mogą być dietetyczne. Też przygotuję majonez dietetyczny, żebyście Państwo mogli zobaczyć, <clears throat> jak łatwo. Tutaj mamy końcówkę, bardziej zaślepkę, czyli wyjmujemy trzpień, na którym montujemy te wszystkie końcówki i mamy płaskie dno. I właśnie w tej temperaturze 150 stopni możemy sobie piec, zapiekać, robić karmel, karmelizować owoce. Jest naprawdę bardzo przydatna końcówka. O książce powiem za chwilę, bo tutaj zobaczcie, już zostało nam tylko 12 sekund, czyli nie musimy stać nad patelką i mieszać, tak jak już mówiłam, bo to się robi, a my w tym czasie możemy robić zupełnie inne rzeczy. Posprzątać w zlewie, zrobić cokolwiek, na co mamy, jaką mamy inną potrzebę. Trzeba uważać, bo jest naprawdę gorące. Widać, prawda? I skwierczy nam cebulka, jest zapieczona. No to teraz sobie dorzucimy paprykę. Ja tutaj miałam 3,5 papryki. Tak. Pomidory. Mamy pełny garnek. Zamykamy, ponieważ warzywa są miękkie, więc nam ustąpią, przycisną się do spodu. I ustawiamy sobie obroty na dziesiątkę. Start, nie ustawiam czasu. I teraz nam się to wszystko fajnie blenduje. Ponieważ był pełny garnek, to troszeczkę nam to zetrwa. Możemy sobie zwiększać obroty do Możemy sobie dać pulsacyjne, czyli takie 15 tysięcy stop, 15 tysięcy stop. Nam się to wtedy może łatwiej wymiesza. Myślę, że z 2 minutki tak to potrwa i będzie zblendowane, chociaż nie, bo już jest świetnie zblendowane. Jednak te obroty pulsacyjne są genialne, bo nam podrzucają te warzywa. Myślę, że nawet widać. Tak? Dobrze, bo już zaczyna mi chlapać, a ja już pokazuję. I proszę zobaczyć. 55 sekund. Wszystkie papryki zmiksowane z pomidorami. Teraz dołożę sobie 2 łyżeczki soli, bo później zawsze można doprawić. Także tak. 100 gram cukru, ja sobie dosypałam cukru tyle, ile ma być. Tak. Pół łyżeczki pieprzu cayenne. Dam troszeczkę mniej, zawsze można sobie dołożyć. Tak. Trochę pieprzu. Ja ocet dam na koniec. Tak. Zamykam. Nie zamykam przykryweczką, żeby nam woda odparowywała. Ustawię sobie P1, jest na wolnym gotowaniu pieczenie, zasmażanie. P2, 45 minut, 95 stopni, start i się gotuje. Robot pracuje, a ja idę zająć się innymi rzeczami. Tak. Ketchup już praktycznie jest dogotowany. Ja teraz sobie tylko doleję 2 łyżki, ale oczywiście tak na oko. Jedna, dwie. W przepisie jest 3, ale ponieważ będą te ketchup jadły też dzieci, proponuję, żeby on był mniej kwaśny. Ja w tym czasie, kiedy się gotowało, przygotowałam słoiczki, do których przeleję ketchup i myślę, że będzie pyszny. Pokażę zdjęcia. Aha, zatrzymam jeszcze i zobaczę, czy ewentualnie nie potrzeba mu czegoś dołożyć. Robot jest na tyle fantastyczny, że w każdej chwili możemy sobie zatrzymać, sprawdzić, jak smakuje i konsystencję, smak.
Tak. I teraz jest ok. Tam oczywiście piekarnik mnie też woła, bo w międzyczasie się jeszcze robi coś innego. Żeby nie zakłócał, wezmę go, wyłączę. Tak. Tutaj nam się ketchup dogotuje. Jeszcze 2 minuty 40 sekund. Przeleję do słoiczków. Pokażę zdjęcia. Przepis będzie pod filmem. Dziękuję ślicznie. Proszę, lajkujcie te moje filmy. Udostępniajcie, żeby jak najwięcej osób mogło zobaczyć, skorzystać. A też być może będzie nas, użytkowników robotów, więcej. Zapraszam na kolejne wideo.